W tym miejscu pracuje moja mama. Pożycza przedsiębiorcom pieniądze, może mi też dorzuci coś do kieszonkowego.
Polska Fundacja Przedsiębiorczości ma 25 lat, czyli 3 razy tyle, co ja, jeszcze trochę.
Mój tata jest menadżerem, a ja chcę zostać prezesem.
I kto wie, może te marzenia o byciu prezesem albo wielkim przedsiębiorcą kiedyś się spełnią. Polska Fundacja Przedsiębiorczości kończy 25 lat. To ćwierć wieku obserwacji, jak małe firmy stają się regionalnymi potentatami albo gigantami na skalę ogólnopolską albo nawet międzynarodową.
Polska Fundacja Przedsiębiorczości powstała w 1997 roku z inicjatywy rządu Kanady oraz rządu Rzeczypospolitej Polskiej. 60 tysięcy przedsiębiorców otrzymało od nas wsparcie kapitałowe, a przeszkoliliśmy ponad 200 tysięcy firm w trakcie 4,5 tysiąca szkoleń. Przedsiębiorcy otrzymują od nas kapitał. Kapitał ten obrotowy, inwestycyjny, ale również pozyskują niezbędną wiedzę dla siebie, swoich pracowników. Bardzo często pomagamy im w zakresie tworzenia biznesplanów i pomagamy im rozpocząć działalność gospodarczą.
Warto dodać, że Polska Fundacja Przedsiębiorczości jest największym funduszem pożyczkowym w Polsce. Tylko w ubiegłym roku udzieliliśmy wsparcia przedsiębiorcom na kwotę ponad 382 milionów złotych.
Jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie dostarczać przedsiębiorcy to, co jest mu najbardziej potrzebne, czyli te pożyczki, czasem na przetrwanie trudnej sytuacji, czasem na rozwój. I dzięki temu realizujemy największe i najbardziej wymagające wyzwania, co stawia nas też w pozycji silnego partnera Banku Gospodarstwa Krajowego. To, co jest ważne, to chciałbym podkreślić, że łączy nas pasja i chęć realizowania misji. Naszą misją jest pomaganie przedsiębiorcom.
Fundacyjne pożyczki to nie tylko kapitał. Preferencyjne oprocentowanie, umarzanie części kapitału, elastyczny okres spłaty, uniwersalne podejście do zabezpieczeń to bardzo często bezkonkurencyjne atuty. Ponadto poprzez sieć oddziałów jesteśmy bardzo blisko klienta.
Budynek Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości to nie jest ani szkoła, ani uniwersytet, a odbywają się tutaj szkolenia. Tysiące szkoleń. To właśnie działalność edukacyjna jest jednym z priorytetów Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Od jakiegoś czasu z sukcesem działa platforma szkoleniowa, z której korzystają zarówno przedsiębiorcy, jak i menadżerowie.
Zdecydowaliśmy się stworzyć platformę szkoleniową, ponieważ wierzymy, że fundacja może mieć zasięg globalny, że możemy być podmiotem, który przeszkoli nie 1000 firm rocznie, ale dziesiątki lub nawet setki tysięcy firm. Możemy dotrzeć ze szkoleniami do ich pracowników, możemy dać wartość dodaną w relacji tych firm z ich kontrahentami.
Główną siedzibą Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości jest Szczecin, ale dynamiczny rozwój nie byłby możliwy, gdyby nie silnie rozwinięta sieć oddziałów terenowych.
Szczecin pozdrawia oddziały terenowe. Kto jest z nami?
Pozdrawiam z Lublina.
Gdańsk.
Koszalin. Kielce.
Kraków. Lębork. Poznań. Wrocław. Zielona Góra.
Łódź. Bydgoszcz.
Gorzów Wielkopolski. Katowice.
Leszno.
Rzeszów. Wałcz. Olsztyn. Gdynia. Jelenia Góra.
Opole. Piła.
Słupsk. Toruń. Białystok.
Warszawa.
Szczecin.
25 lat jest więc co podsumowywać, ale jubileusze to także idealna okazja do kreślenia planów na przyszłość.
Mam nadzieję, że kolejne 25 lat fundacji będziemy budować razem.